Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Kryminalne Szepty i zapraszam do poniedziałkowej kroniki kryminalnej. Mieszkanka Gorzowa Wielkopolskiego wracała nocą z mężem do domu z urodzin siostry. Nagle poczuła przeraźliwy ból głowy i zalała się krwią. Okazało się, że ktoś kilkukrotnie strzelił do niej z wiatrówki. Ranna trafiła do szpitala. Konieczna była operacja. To straszne zdarzenie wydarzyło się o trzeciej w nocy, kiedy kobieta wracała z mężem do domu. W pewnym momencie kobieta poczuła ból. Kiedy złapała się za głowę, zobaczyła na ręku krew. Oczywiście natychmiast wezwano pomoc, na miejsce przyjechała również policja. Kobieta została opatrzona i po złożeniu zeznań wróciła do domu. Niestety to nie koniec tej przerażającej historii, ponieważ już następnego dnia kobieta miała bardzo silne bóle głowy. Postanowiła jechać do szpitala. I dopiero w szpitalu lekarze odkryli, że w jej głowie tkwi pięciomilimetrowy śrut. Wykonano zabieg, który pozwolił na wyjęcie pocisku. Kobieta miała szczęście, ponieważ kula nie weszła zbyt głęboko. Policja poszukuje sprawców. Kobieta mówiła, że do tego zdarzenia doszło, kiedy mijało ich białe lub srebrne B M W i podejrzewa, że właśnie stamtąd ktoś do niej strzelał. Kobieta i tak miała moim zdaniem dużo szczęścia, ponieważ gdyby ktoś trafił jej w oko, no to tutaj wyobraźcie sobie, jaka to by była tragedia. To jest coś, coś okropnego. Mam nadzieję, że szybko znajdą tych ludzi, bo naprawdę mogą narobić komuś krzywdę. I warto by było też przebadać takich ludzi, którzy robią coś takiego, bo wiele razy, kiedy czytałem o różnych zbrodniach, ale takich naprawdę poważnych zbrodniach, ludzie wcześniej, zanim dokonywali ich, no to właśnie albo w cudzysłowie trenowali na zwierzętach, odbierając im życie, albo właśnie tak jak teraz. Najpierw wiatrówka, a za chwilę może to być prawdziwa broń albo nóż. Dlatego dobrze by było, gdyby ten człowiek, który strzelał, ale te, również ten, co prowadził samochód, no chyba że jakimś cudem e, facet prowadził samochód i strzelał, bo różni są ludzie. Mam nadzieję, że zostanie on złapany, bo to naprawdę przechodzi ludzkie pojęcie. Oczywiście posiłkowałem się artykułem Faktu, link w opisie. Jak ustalił serwis Echo Dnia, Straż Pożarna otrzymała zgłoszenie o godzinie dwudziestej trzeciej osiem. W budynku znajdowały się dwie osoby, starszy mężczyzna i jego syn. Chwilę później do płonącego domu wbiegł drugi syn, dziewięćdziesięciopięciolatka, który mieszkał w pobliżu. Udało mu się wynieść poszkodowanych na zewnątrz, ale było już za późno.
Według wstępnych ustaleń ojciec i syn zmarli z powodu zatrucia toksycznymi gazami pożarowymi. W takich sytuacjach to nie płomienie są największym zagrożeniem. Dym pełen trujących substancji działa szybko i podstępnie. Wystarczy kilka wdechów, by stracić przytomność. I z tego, co możemy tutaj wyczytać, to tak naprawdę pożar nie był wcale taki duży. Strażacy mówili, że pożar był mały, no ale niestety, tak jak słyszeliście wcześniej, trujące opary zrobiły robotę. dziewięćdziesięciopięciolatek oraz jego siedemdziesięcioletni syn zmarli. Prawdopodobnie odpowiedzialny za pożar był telewizor. W tym momencie przejdę do tematu odcinka. Będę mówił tutaj o pewnym mężczyźnie, ale gdy będę o nim mówił i o tym, co zrobił, to będę się starał ubierać słowa w taki sposób, aby nie mówić o tym wprost. Wiecie, jesteśmy na YouTubie, nie chcę tutaj się YouTube'owi narazić, a on, zauważyłem, jeżeli mówi się o tego typu osobach, no to tutaj nie bierze jeńców, że tak powiem, ale będziecie wiedzieli, o co mi dokładnie chodzi. Mieszkańcy z Chrzanowa boją się. Boją się powrotu Romana Brzeszcza, który niebawem może opuścić zakład karny. Roman Brzeszcz to jeden z najbardziej znanych przestępców seksualnych w Polsce. Jego nazwisko pojawiło się w mediach w dwa tysiące trzynastym roku, gdy dopuścił się porwania oraz gwałtu na dziesięcioletnim chłopcu w Chrzanowie. Nie był to jednak jego pierwszy kontakt z wymiarem sprawiedliwości. Brzeszcz był już wcześniej skazany za podobne przestępstwa, a jego historia recydywy budzi grozę i oburzenie społeczeństwa. Mężczyzna urodził się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku. Już w latach dziewięćdziesiątych został skazany za przestępstwa seksualne wobec dzieci. Jego ofiarami były dzieci w wieku od sześciu do dziesięciu lat. Każdorazowo po odbyciu kary wracał na wolność i w krótkim czasie ponownie dopuszczał się podobnych czynów. Najgłośniejsza sprawa związana z Romanem Brzeszczem miała miejsce w dwa tysiące trzynastym roku, zaledwie miesiąc po wyjściu z więzienia. Porwał dziesięcioletniego chłopca i zawiózł go na teren ogródków działkowych w Chrzanowie. Tam dopuścił się czynu najbardziej obrzydliwego, jakie można zrobić na dziecku. Chłopiec na szczęście został uratowany, a Brzeszcz szybko schwytany przez policję. Za to przestępstwo sąd skazał go na dwanaście lat pozbawienia wolności. Z uwagi na szczególną brutalność czynów oraz recydywę, Roman Brzeszcz znalazł się w publicznym rejestrze sprawców przestępstw na tle seksualnym. Jest to baza danych dostępna online, w której umieszczono informacje o najgroźniejszych tego typu przestępcach, zwłaszcza tych, którzy dopuścili się, sami wiecie czego, na dzieciach.
Przestępca w tym momencie odbywa karę w zakładzie karnym w Rzeszowie, jednak jego wyrok dobiega końca. Fakt, że tak niebezpieczny przestępca wkrótce wyjdzie na wolność, budzi ogromne obawy wśród mieszkańców Chrzanowa i całej Polski. Specjaliści zwracają uwagę na to, że osoby z takimi skłonnościami, zwłaszcza w przypadku wielokrotnej recydywy, rzadko kiedy są w stanie zresocjalizować. Wielu obawia się, że po opuszczeniu więzienia Brzeszcz może ponownie stanowić zagrożenie dla dzieci. Co może się stać, gdy ta osoba wyjdzie na wolność? Gdy zakończy odbywanie kary, będzie musiał być objęty ścisłym nadzorem służb. Istnieje możliwość umieszczenia go w ośrodku dla osób stwarzających zagrożenie, jednak procedura ta nie zawsze jest stosowana skutecznie. Jeśli wróci do Chrzanowa, mieszkańcy będą żyć w strachu, a rodzice dzieci szczególnie obawiać się o bezpieczeństwo najmłodszych. Niektórzy eksperci postulują wprowadzenie dożywotniego nadzoru i monitorowania takich osób. Jednak w Polsce przepisy wciąż nie są wystarczająco restrykcyjne w tej kwestii. Społeczeństwo będzie musiało zachować czujność, aby uniknąć kolejnej tragedii. Historia Romana Brzeszcza to przerażający przykład tego, jak niebezpieczny może być system, który pozwala na wypuszczanie seryjnych przestępców seksualnych na wolność. Jego wielokrotne skazania i recydywa pokazują, że system penitencjarny i resocjalizacyjny nie zawsze jest skuteczny w przeciwdziałaniu takim przestępstwom. Społeczeństwo i służby muszą być przygotowane na jego powrót, aby uniknąć kolejnych tragedii. Napiszcie w komentarzu, co w ogóle wy sądzicie o wyjściu kogoś takiego, o recydywiście, który dokonał tyle razy tego samego przestępstwa i prawdopodobnie może dokonać je ponownie. To jest coś przerażającego. Tak jak zawsze mówię, najgorsi zbrodniarze powinni otrzymać K S, czyli karę śmierci. Tak samo ludzie, którzy dokonują tego typu przestępstw również, bo taka osoba się nigdy nie zmieni. Miejmy nadzieję, że może ulokują w Gostyninie, ale tam, jak dobrze wiecie, nie będzie miał aż tak źle, no bo jest tam jakaś pani doktor, która walczy, żeby poprawić ich warunki. No ale to już zostawię ten temat, już na którymś podcaście o tym mówiłem. Policjanci ze Zduńskiej Woli zatrzymali trzydziestodwulatka podejrzanego o uderzenie trzydziestoczterolatka, w który w następstwie upadł na asfalt i stracił przytomność. Został zabrany do szpitala, gdzie następnego dnia zmarł. Sprawca usłyszał zarzut spowodowania ciężkiego uszczerbku na zdrowiu, którego następstwem jest śmierć człowieka. Na wniosek prokuratury sąd zdecydował o trzymiesięcznym areszcie dla sprawcy. Czytamy na stronie kryminalki kropka p l. Wszystko wydarzyło się przed klubem nocnym, dlatego tutaj podejrzewam zbyt dużo alkoholu, być może jakieś, jakaś potyczka słowna i tragedia gotowa.
Mężczyzna nie żyje, a ten, co pobił, trafi na pewno na długie lata do więzienia. No i mamy kolejną sprawę, których jest, myślę, bardzo dużo w naszym kraju. czterdziestojednoletni mieszkaniec powiatu zwoleńskiego trafił do aresztu tymczasowego na trzy miesiące. Mężczyzna jest podejrzany o stosowanie przemocy fizycznej i psychicznej wobec swoich rodziców. Grozi mu kara do pięciu lat pozbawienia wolności. Do zatrzymania doszło we wtorek czwartego lutego, kiedy funkcjonariusze z posterunku w Kazanowie interweniowali w związku z domową awanturą, którą wszczął pijany czterdziestojednolatek. Ustalono, że od dłuższego czasu znęcał się nad rodzicami, obrażając ich wulgarnymi słowami, poniżając, popychając, zakłócając nocny spoczynek oraz grożąc im śmiercią. I w takich sytuacjach zawsze też się zastanawiam, dlaczego rodzice nie zrobili porządku z tym synem. Wystarczyło wezwać szybciej policję. Podejrzewam, że naprawdę no, tutaj przeżyli swoje. Ja rozumiem, że syn, ale no gdzieś sami przyznajcie, gdzieś jest granica. Gdzieś, gdzieś są te granice, których przekroczyć nie można i tutaj w tym wypadku ten mężczyzna już dawno je przekroczył, no i teraz grozi mu kara pozbawienia wolności. O tyle jeszcze dobrze, że nie doszło do najgorszego, bo jak wiecie, takie sytuacje się zdarzają. Za chwilę przedstawię Wam informację dotyczącą Dariusza G. Jest to Paulin, zakonnik z Częstochowy, który stanął przed sądem za próbę uwiedzenia czternastolatka i posiadania pornografii dziecięcej. I na wstępie chciałbym od razu powiedzieć, że nie chcę już więcej widzieć komentarzy, w których piszecie, że mam nie najeżdżać na księży, że to nie ja jestem od oceniania, tylko ktoś inny, sądy, Bóg i tak dalej, nie wiem, kto tam kogo miał na myśli. Jeżeli jest oficjalna informacja o tym, że ksiądz na przykład dokonał jakiegoś przestępstwa, że coś się dzieje, jest jakaś afera, ja będę o tym mówił. Nie interesuje mnie, czy to jest ksiądz, policjant, strażak, czy nie wiem, jakiś tam ktoś inny. Będę o tym mówił głośno. Ostatnio pytałem się was, czy chcielibyście podcast dotyczący Rydzyka. Wiele osób napisało, że tak, że w ogóle mam się nie pytać, tylko nagrywać. I faktycznie od tej pory, jeżeli będę miał tylko taką ochotę i uznam, że temat jest ciekawy, nagram o Rydzyku, myślę też za jakiś czas przygotuję, bo też koło niego ciągle są jakieś, jakieś no, dziwne afery. Dlatego jeżeli będziecie dalej pisać komentarze, że mam się odczepić od księży, że jestem taki i taki, po prostu takie osoby będą blokowane. Dziękuję, do widzenia. Nie mam przyjemności czytać takich komentarzy. To, że ktoś jest księdzem, nie znaczy, że nie może być przestępcą.
Paulin Dariusz G., związany z jednym z częstochowskich kościołów, został oskarżony o poważne przestępstwa seksualne wobec nieletniego. Proces duchownego rozpoczął się w ubiegłym tygodniu przed sądem rejonowym w Częstochowie. Zarzuty dotyczące między innymi tak zwanego groomingu, czyli manipulacji w celu uwiedzenia dziecka przez internet. Śledczy ustalili, że Dariusz G. nawiązał kontakt z czternastoletnim chłopcem w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Rodzice nastolatka odkryli niepokojącą korespondencję, co skłoniło ich do zgłoszenia sprawy przełożonym duchownego. Ci z kolei powiadomili prokuraturę. Prokurator Tomasz Ozimek z prokuratury okręgowej w Częstochowie potwierdził, że oskarżony usłyszał dwa zarzuty. W rozmowie z Faktem prokurator powiedział: pierwszy dotyczy nakłaniania osoby małoletniej poniżej piętnastego roku życia do spotkania w celu seksualnym, tak zwany grooming. Wielokrotnie miało dochodzić do tego za pośrednictwem komunikatora internetowego. Drugi zarzut dotyczy posiadania treści pornograficznych z udziałem małoletnich. To znaczna ilość zdjęć i filmów, które zostały ujawnione w miejscu zamieszkania oskarżonego Paulina. Przekazał oczywiście prokurator. Oczywiście zakon od razu zareagował i odsunął Dariusza G. od posługi duszpasterskiej. Czytamy dalej na stronie kryminalne o dwa kropka p l, link w opisie. Rzecznik Kurii Generalnej ojciec Sebastian Matecki poinformował o wszczęciu procedur kanonicznych. No i tutaj nie będę wam czytał oświadczenia, bo oświadczenie jak oświadcze-, oświadczenie każde jest takie samo, no tam, że ubolewają, że no tak nie powinno być i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie są do siebie podobne. I tutaj możemy postawić jedynie pytanie, ilu jeszcze księży zostanie ujawnionych za tego typu przestępstwa. Ja wiem, że tego typu przestępstwa zdarzają się też, e, ludziom w innych zawodach, oczywiście, ale księża to jest chyba taka grupa, o której mówi się najwięcej, jeśli chodzi o tego typu przestępstwa. Nie wiem, czy to tak się mówi, ponieważ, em, to wzbudza największy szok, o Boże, znowu ksiądz, czy po prostu w tej grupie takich ludzi jak Dariusz G. jest najwięcej. W piątkowe popołudnie siódmego lutego policja otrzymała zgłoszenie dotyczące zwłok odnalezionych na prywatnej posesji w Żydowie w gminie Kołaczkowo, województwo wielkopolskie. Na miejsce natychmiast skierowano funkcjonariuszy, którzy potwierdzili przerażające doniesienia. Na tyłach zabudowań znaleziono ciało siedemdziesięciodziewięcioletniego mężczyzny. Czytamy na stronie Kryminalne O dwa.
Zwłoki były częściowo zwęglone, co wskazywało na możliwość celowego podpalenia. Na posesji przebywał również trzydziestoczteroletni mężczyzna, który został zatrzymany w związku ze sprawą. Jak ustalono, zarówno on, jak i ofiara wynajmowali tam mieszkania. Policja podkreśla, że w momencie zatrzymania mężczyzna był trzeźwy. Jak przekazał Super Expressowi aspirant Adam Wojciński, rzecznik Komendy Powiatowej Policji we Wrześni, czynności na miejscu zdarzenia były prowadzone pod nadzorem prokuratora rejonowego we Wrześni i koronera. Ciało mężczyzny zostało przetransportowane do Zakładu Medycyny Sądowej w Poznaniu. W tej sprawie zostanie wszczęte śledztwo, które ma wyjaśnić przebieg wypadków i potwierdzić tożsamość denata. No i tutaj, jak widzicie, to jest kolejna bardzo podobna sprawa, gdzie mieszka ze sobą dwóch mężczyzn na jakiejś takiej mniejszej wsi. No te ostatnie sprawy, o których mówiłem, no to tam na pewno był alkohol, na pewno to była taka para osób, no po prostu, żeby nie powiedzieć menele, no to taka lubiąca sobie wypić. No i tam też dochodziło do różnych takich zdarzeń. Tutaj nie wiemy, czy tutaj panowie byli alkoholikami, czy po prostu doszło do jakiegoś nieporozumienia. No ale również takich spraw ostatnio jest coraz więcej w naszym kraju. A my mamy kolejną oszukaną kobietę. Tym razem jest to czterdziestolatka, a nie starsza osoba. Oszukana na sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Policja oczywiście apeluje o ostrożność. Jeśli chodzi o apelowanie policji o ostrożność, to tutaj nie będę już się dziesiąty raz powtarzał, ale policja tak apeluje, tak nagłaśnia takie sprawy oszustw przez internet, że ludzie tak naprawdę nie wiedzą, na co mają uważać. Ja już to mówiłem w niektórych podcastach i co jakiś czas będę o tym wspominał. Będę wam przypominał również tutaj, dużo starszych osób mnie słucha, także dobrze, żeby zapamiętały, jak działają tacy, tacy oszuści. Coraz częściej słyszymy o oszustwach internetowych, jednak mimo ostrzeżeń wciąż kolejne osoby padają ofiarą cyberprzestępców, pisze kryminalne o dwa kropka p l. No, coraz częściej słyszymy, to już słyszymy od wielu, wielu lat, dodam od siebie. Tak stało się w przypadku czterdziestoletniej mieszkanki powiatu bialskiego, która uwierzyła w obietnicę szybkiego zysku i straciła oszczędności oraz pieniądze zaciągnięte na-, w pożyczkach. Wszystko zaczęło się w maju ubiegłego roku, kiedy kobieta natrafiła na reklamę telewizyjną promującą platformę inwestycyjną. Skuszona perspektywą łatwego zarobku wypełniła formularz kontaktowy w internecie, podając swoje dane osobowe. Oczywiście po krótkim czasie skontaktowała się z nią kobieta podająca się za przedstawicielkę firmy inwestycyjnej. I teraz słuchajcie tego.
Oszustka namówiła kobietę do założenia portfela inwestycyjnego, a także została poproszona o przesłanie zdjęcia dokumentu tożsamości. To jest po prostu no, coś niesamowitego, jeżeli ktoś w ogóle to robi. Oczywiście na takich platformach inwestycyjnych jak na przykład Binance, X T B, to są strony, na których można założyć konto, legalne konto i tam faktycznie możecie sobie inwestować na giełdzie. I tam faktycznie trzeba wysłać skan dowodu, ale no tam to się logujecie na prawdziwych stronach, legalnych powtarzam. I to sami wy dzwoni, yy, przepraszam, sami wy po prostu tam wchodzicie na tą stronę i tam już działacie, a nie, że ktoś do was dzwoni, że zobaczycie jakąś lewą reklamę i po prostu wysyłacie osoby, której nigdy w życiu nie widzieliście. Nawet podejrzewam, ta kobieta nie sprawdziła, czy firma jest legalna, jakie ma opinie. Po prostu wizja szybkiego pieniądza zamgliła umysł. Jak podaje Dziennik Wschodni, z ich pomocą miała dokonywać inwestycji, które rzekomo przyniosły wysokie zyski. Kobieta, zachęcana perspektywą szybkiego pomnożenia kapitału, regularnie wpłacała pieniądze na wskazane konta bankowe. Na specjalnej platformie internetowej mogła na bieżąco śledzić swoje rzekome zyski, które z czasem wzrosły aż do stu osiemdziesięciu tysięcy dolarów. Nie miała powodów do podejrzeń, ponieważ cały proces wyglądał profesjonalnie, a kontakt z maklerami, w cudzysłowie, był sprawny i przekonujący. Muszę wam powiedzieć, że tutaj w tym artykule nie jestem przekonany do tego, że ta strona była profesjonalna. Ja widziałem te strony. Powiem wam, że osoba ucząca się na kierunku informatyki w średniej szkole taką stronę postawiłaby o wiele bardziej profesjonalnie niż to, co oni tam mają. Chyba że coś się zmieniło, bo już jakiś czas się tym nie interesowałem. Ale wiecie, jak ktoś się nie zna, jeśli chodzi na przykład też o komputery, o strony internetowe, używa raz na jakiś czas, no to dla niego może faktycznie się wydawać to profesjonalne, ale niestety takie nie jest. Problemy pojawiły się w listopadzie, kiedy kobieta postanowiła wypłacić część swoich środków. Okazało się, że aby otrzymać pieniądze, musi najpierw uiścić prowizję. Początkowo nie wzbudziło to jej podejrzeń, więc zdecydowała się na kolejne wpłaty, a nawet zaciągnęła pożyczki, wierząc, że już wkrótce odzyska swoje środki wraz z ogromnym zyskiem. Jednak wypłata była wciąż odwlekana. Każdorazowo pojawiały się nowe opłaty do uregulowania, na przykład na ubezpieczenie czy inne dodatkowe koszty. Mimo wpłacania kolejnych kwot kobieta nie otrzymała obiecanych pieniędzy, a kontakt z fałszywymi analitykami nagle się urwał.
Niestety cały czas pojawiały się kolejne opłaty, między innymi na ubezpieczenie, które powinna uregulować pokrzywdzona, nim na jej konto pojawi się wypracowany zysk. Jednak środki nadal nie były zwracane na jej konto. Kiedy przestała je wpłacać, urwał się też kontakt z fałszywymi analitykami. Wówczas zrozumiała, że padła ofiarą oszustów. Postanowiła zgłosić sprawę na policję, wyjaśnia nadkomen-, nadkomisarz, przepraszam, Barbara Salczyńska-Prychla z K M P w Białej Podlaskiej. I powiem wam, że jeszcze wcześniej nagrywałem materiały właśnie o tego typu oszustwach, ale w którymś momencie przyszła mi taka, taka refleksja i stwierdziłem, że tych ludzi nie jest mi po prostu szkoda. Bo jeżeli ktoś wkręca wam takie kity, trzeba zapłacić ubezpieczenie, zapłacić coś tam, zapłacić coś tam i ty tego nawet nie sprawdzisz, ty nie wiesz, czy to tak powinno wyglądać, a dalej płacisz, bo wierzysz w to bezmyślnie, że za chwilę dostajesz swoje pieniądze. Naprawdę zrozumiałem, że no nie ma co za bardzo takich ludzi żałować. No i teraz ta kobieta będzie musiała za to zapłacić stratą stu pięćdziesięciu tysięcy złotych i oczywiście spłacać pożyczki. A nie wiadomo, czy nie wzięli jeszcze na niej jakiejś innej pożyczki, no bo wzięli skany dowodów. I dopóki ludzie będą się na to nabierać, no to niestety tych oszustów będzie coraz więcej. A policja musi zajmować się potem właśnie takimi sprawami, mimo tego, że wie, że i tak sprawców nie wykryją. No i oczywiście w artykule też tutaj nie jest podane, że dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent tych oszustów ma wschodni akcent. W tej kronice kryminalnej to by było na tyle. Zapraszam już jutro na szóstą rano. Zostawcie komentarz, lajka, zostawcie subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie. Życzę wam wszystkim dobrego dnia, bezpiecznego. No i tak jak mówiłem, do usłyszenia już jutro o szóstej rano.